Hej, siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mount and Blade Warband. Hej, witam was bardzo serdecznie jeszcze raz, pomimo że zrobiłem to sekundę temu. No i co? Co my mamy zrobić, już nie pamiętam, na czym się ostatnio skończyliśmy. O, traktat pokojowy, to źle. Więc chodźmy do naszego króla. Mieliśmy chyba królowi zgłosić jakąś misję, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli nie, odbierzemy misję. Znów się spotykamy, Sir Kamruz. Przybyłam zaoferować ci miecz. Chcę, żeby walczył. Jeśli chodzi o zadanie. Od... Putar coś tam ukrył się w miejscowości Farerov. Oczywiście otrzymał stosowną karę. Fuck yeah. Dostałem trzysta punktów doświadczenia i trzysta denarów. I ludziki, o wiele lepiej będzie nam się wyżyć bez niego. Bla, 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 dziękuję ci. I możemy albo wziąć trzysta denarów, albo możemy powiedzieć, że to pieniądze krwią zbrukane i nie mogę ich przyjąć. Wtedy prawdopodobnie król będzie nas dużo bardziej lubił. Weźmiemy coś takiego. Tak, stosunki nam się polepszyły i zyskałem honor. Czy honor mi akurat nie jest potrzebny? O, ale lepsze stosunki z, knure, z królami, jak najbardziej na propsie. A hajsu trochę mamy. Ogólnie hajs łatwiej zdobyć niż stosunki z innymi ludźmi. A hajsu mamy dużo, więc nie ma problemu. Chodźmy do tawerny. Żadnej jego questu niestety nie dostałem. Trudno. Farmer. Panie, wyglądasz na kogoś, kto radzi sobie z mieczem. Czy mógłbyś nam pomóc? Słuchasz mojej prośby, o co chodzi, dobry chłopie? W naszej wiosce ukryła się grupa bandytów, zabieram wszystko, co mamy. Aha, aha, aha. Aha, aha. Gdzie leży wioska? Ambaen. Pomożemy im, albo czemu by nie, nabijemy sobie trochę doświadczenia, będziemy mieli lepsze stosunki z wieśniakami, to jest bardzo na propsie, gdyż będą, będzie więcej ochotników dochodzić. I chodźmy na rynek, zobaczmy co i jak z brońmi. Strzał mamy trochę, jedzenia troszkę mamy. Okej, wołowinka jest trochę nieświeża i morali będzie nam opadać, ale trudno. Mamy dwuręczny mieczyk. Czy jest jakiś ciekawy łuk? Plus trzy do obrażenia, minus trzy do szybkości. Serio? Za tysiąc... Za tysiąc sto siedemdziesiąt sześć denarów tak mało obrażeń? Okej. Z tego co widzę, broń są tutaj chujowe. Zobaczmy jak z końmi. Mamy hajsu na konni. O panie, jazda konna wymaga całkiem sporo. Trzeba będzie się podrasować pod tym względem. Dobra, damy sobie spokój zbroję. Może jakieś zbroje ciekawe. Okej. Z tego co wiem, jeżeli mamy za dużo ciężarów wszędzie, to mamy obniżoną umiejętność strzelania z konia, więc trzeba uważać. Jakąś lepszą czapę myślę, żebym sobie kupił. To wygląda ciekawie. Za siedemset czterdzieści osiem, trzydzieści trzy opancerzenie. Wygląda bardzo przyjemnie.
Okej. Zróbmy coś takiego. Co my jeszcze możemy? Czerwone puciane rękawice. No okej, weźmiemy sobie rękawiczki. Lepsze opancerzenie jest lepsze. Jakaś zbroja. O, to wygląda bardzo ciekawie. Ma dużo... Waga jest niewiele większa od naszej obecnej zbroi. Mimo tego ma dużo lepsze statystyki. Wygląda bardzo kusząco. Tylko mam zamiar... A to, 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 to. Nie. Kupimy sobie to. Jakieś buciki? Nie, buciki mamy ok. Dobra, a to sobie sprzedamy. No i mamy teraz dużo lepsze statystyki, to mi się podoba. Ok. O, to nic ciekawego. No i dobrze, co mam zrobić? Gdzie jest ta wioska, do której mieliśmy pójść? Zobaczmy questy. Mhm. Mieliśmy się w ogóle skierować ku Werhek w następnym odcinku. Dobra. Oho, ho, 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 ho. I ta wioska. Najpierw chodźmy do bandytów, ponieważ jest bliziutko. Wpierw ruszymy do Krwynu. Chwileczkę, to są korsarze. Łonie, spierdalamy. Dobra. Fuck yeah. Korsarze nie lubię. To jest banda złodziei do questu tego pierwszego. Nie chcę mi się kompletnie z nimi bić. Werbuj ochotników, czterech. Warto było tutaj podejść. Hopa, hopa, hopa. I lecimy do Ambaen. Ktoś mi powiedział, że Ctrl Shiftem dużo szybciej lecimy. Ło, nie, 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 nie.
That's a nice head you have on your shoulders.
O mój Boże. Banda korsarzy. Korsarze są bardzo mocni. A jest ich dużo. Wiecie co? Wycofaj się, zostawiając kilku żołnierzy. Straciliśmy dużo morali, ale dzięki temu nie, nie stracimy dużej ilości ludzi. Byśmy po prostu zostali wyrżnięci przeciwko tym korsarzom. Nie wiem, jakim cudem nas dogonili. Może dlatego, że nowych złapałem i mi trochę spowolniło załogę. Zresztą morale są mniejsze. To jest ten minus. Okej. Trzeba uważać z tym przyspieszeniem. Jest dość niebezpieczne. Dobra. Zaatakuj bandytów. Okej. Morale nam się trochę polepszą po wygranej bitwie. Mam nadzieję, że to nie są korsarze. Chodźmy tędy. Za mną, moi drodzy.
Wow, jak oni zapieprzają. Są bandyci z lasu? Dobra. Mylą mi się komendy. Dobra, do ataku, strzelać bez rozkazu. Tak, to są bandyci z lasu. Ponieważ to są łucznicy. Okej. Wystrzelajmy ich z bezpiecznej odległości. A, widzieliście, jak go pięknie trafiłem? O, kolejny. Co jest? Dobra. Przejdźmy sobie tędy. Bo niewiele mogę zrobić na polu gry przez ten, w ten sposób. Dobra. To są bodajże bandyci z lasu. Jestem prawie pewien tego. Dobra. Ustrzelmy tego dziada. Hopa, headshot. Wow, nie trafiłem headshota. Pomyłka? Dobra. Jakim cudem on to przeżył? Ginsz ma to. Dobra. Hopa. Patrzą się nie obronić, kiedy strzela ci w plecy. Pięknie. Dobrze, wygraliśmy tą bitwę. W pięknym stylu. Ciekawe tylko, ile naszych ucierpiało. No ale chuj. Farmerzy dobrze się posłużyli jako tarcza ochronna, to mnie bardzo cieszy. Ura! Dwóch zabitych, no siedmiu, pięciu mi zabito. E, odmów mówiąc, że bardziej mi się przyda, żaden z mieszkańców... Mędy pieprzone. Żaden z mieszkańców nie chce się dołączyć po tym, jak im pomogłem. Sukinsyny. Tak mi się odpłacają za to wszystko. Dobra. Woja trochę straciliśmy, ale lecimy teraz do Werhek, gdyż mamy tam quest do zrobienia. Przy okazji nastakujemy się żołnierzyków. Hopa, hopa, hopa. Hopa, hopa. Werbuj ochotników, pięciu, idealnie. Hajsu mamy. Tutaj przychodziliśmy ostatnio. Chodźmy do Fary. Panie, masz może jakiegoś questa? Jestem Sir Kamruz do usług. Może mam jakieś zadania? Nie. To proszę wybaczyć, ale niech pan spieprza. E, musimy iść tutaj kupić zapasy żywności, bo nam brakuje. Przyspieszmy chodzenie. Wow! Opuszczają nas, bo mamy zbyt niskie morale. No, przez tamtą ucieczkę, nie? Kup zapasy. Musimy kupić jakieś fajne rzeczy z fajną ilością morali. Kupmy im miodu. No, żarcie im nakupujmy. Będą trochę lepsze morale. Dalej bardzo niskie. O mój Boże. Jak mógłbym sprawdzić dokładnie morale? Tak dokładnie. No chodź. Musimy zawalczyć z kimś i wygrać. Splądrowana wioska, nic tutaj nie zdziałamy. Chodźmy do Werhek.
Less talking, more raiding.
Boże, nie zauważyłem tych korsarzy. Dobra, pieprzę to, atakujemy. Chodźmy tutaj na górę. Pod górkę będzie im dużo ciężej tutaj wejść. Zobaczcie, jak my się wolno wspinamy.
Okej. Górzyste tereny są bardzo na propsie w tym przypadku. Utrzymać tę pozycję. Rozluźnić szereg. Strzelać bez rozkazu, wiadomo. Oni idą od tej strony. Widzicie? Tam są. Nie! Nie marnuj strzały. Dobra. Wygląda to całkiem prawilnie. Oczekujemy. Wiecie co? Mógłbym pójść tam do tych korsarzy i ich trochę powystrzelać. Obawiam się, że moi ludzie za bardzo będą stratni. Zróbmy tak. Chociaż korsarze mają tarcze, więc dlatego... Leroy Pał! Pościnajmy ich trochę w ten sposób. Nie! Te góry nie są dobre. O mój Boże. Spieprzamy. Hopa. Nie trafiłem oczywiście. Dobra, lećmy do naszych. Jednak ich łuki są zbyt bolesne. Moi drodzy. Zaczyna się walka! Dobra. Ustrzelmy tego dziada. Wszyscy z nich mają tarczę. Hopa! Bum! Nie będę stać bezczynnie w miejscu! O mój Boże, będę stać bezczynnie w miejscu do ataku. Nie ma opcji. Już moi giną. Przez korsarzy. To jest bardzo bolesne. Spieprzaj, dziadu. Mam nadzieję, że moi dadzą sobie jakoś radę. Koleś się <laughs> zaczął bronić, kiedy oberwał. Dobra. Jakim cudem ty to przeżyłeś? Dobra, podejdźmy jeszcze raz. Pał. To jest właśnie całkiem dobra taktyka. Uh, bum. Fuck. Podsunąć, aż się odsłonią, bo gdy chcą nas zaatakować i strzelić im prosto w ryj. Jakim cudem trafiłem go w tarczę? Dobra. Nie bij mnie! Spieprzaj, gościu! Patrzcie. Nie. Nie. Nie trafisz mnie. O mój Boże. Jestem tak bardzo martwy. Dobra, wygrywamy to tylko dlatego, że mieliśmy dobrą pozycję obronną. A patrzcie, ilu nam poległo, nie? To są korsarze, to są pieprzone mędy. O, to była bardzo zła bitwa. czternastu zabito, moi drodzy. czternastu zabito.
Niedobrze, bardzo niedobrze. Jesteśmy niesamowicie stratni. Co prawda mamy łupy. To jest całkiem elo. Damy to naszemu towarzyszowi przygód. O, patrzcie, jaka fajna zbroja. Okej. Damy sobie tam gdzieś na górę, żeby się wyróżniała. A, zapomniałem, że mi powiedzieliście, że w ten sposób mogę właśnie przewijać itemki, co jest bardzo przydatne. O, i patrzcie, mamy lepszy łuk. Mamy dwadzieścia dwa obrażenia i trochę mniej szybkości, ale to wciąż lepszy łuk. Okej. Teraz, skoro już ma- możemy tak sobie sprzedawać itemy, weźmiemy wszystko. Wieżkę, słabsze strzały, dobra. Pozwól towarzyszom, żeby sobie wzięli co chcą. Fuck yeah, dostałem level. Co mnie akurat bardzo cieszy, gdyż siła naciągu jest polepszona. Hopa, hopa. No i teraz trzeba się zacząć rehabilitować, że tak powiem. Hopa, hopa. Odwiedź tawernę. Mhm. Kogo my tutaj mamy? Podróżnik. A, jest ta, ta szlachcicka. Posiadnik okupów. My chyba nie mamy żadnych niewolników, jeśli dobrze pamiętam. Wędrowny trabudar. Ty kim jesteś? Handlarz książkami. My. Jesteś rudy, nie chcę żadnej książki. Wow, nie tędy. Eee, odejdź. Mamy dużo rannych ludzi, ale szybko polećmy do Odasanu. Okej, uwaga z tym przyspieszeniem. Ostatnio bardzo nas to bolało. Niestety nie ma żadnego wieśniura, który chciałby się dołączyć. Dobra. Musimy trochę odpocząć, gdyż jesteśmy zbyt ranni. Przy okazji może paru ludzi się rozmyśli i będzie zach- zachce się do nas dołączyć. Jesteśmy strasznie stratni w wojsku. Dobra, chyba wystarczająco dużo. Odpoczęliśmy. Nie, jeszcze nie. Jeszcze troszkę. Okej. A więc oczekujemy. Mhm. Morale wynoszą siedemdziesiąt sześć. Już są poprawione po wygranej bitwie. Dobra. Odejdź. Jak tam? Jeszcze jeden wyleczony musi zostać. Więc odpoczywamy. Odpoczywamy, moi drodzy. Muszą być wszyscy sprawni, mimo że ich dużo nie jest. Morale się poprawiły, spoko. No, wysokie morale. A właśnie, porozmawiamy z tobą, Firentis. Pokaż mi swój ekwipunek, ponieważ mam dużo fajnych nowych rzeczy, a tobie się to przyda. Damy tobie to. Jaki masz mieczyk? Eee, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa. No, lepszego ci nie dam. Mogę ci dać tarczę? Nie, ty nie posiadasz władania tarczą. Łuk. W sumie czemu by nie?
Nie mam strzału, więc w sumie nie. Podanie tarczą, wszystko na czwórkę. Na czwórce. Dobra, z tego nie pokorzystamy zbytnio. Nie damy mu nic ciekawego. No ale ma lepszą zbroję. Wygląda już jak, jak trochę jak wiking w sumie. Okej. Mhm. Idź na rynek broni. No i co? Sprzedajemy. Dużo denarów to oni nie mają w tym sklepie, ale wystarczająco dużo dla nas. Hopa, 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 hopa. Pięknie. Czy są jakieś lepsze strzały? To jest ich mniej, to nie. E, jakaś broń drzewcowa bez tarczy dwuręczna. How about nope? Chociaż premia przeciwko tarczom niezbalansowane. To broń wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Ale nie, ja chcę być miecznikiem. Dwuręczna? Nie, nie dużo lepsza od naszego. Dobra, końmi. A, nie mam rozwiniętej jazdy konnej. Ten koń ma za mało życia, ma mniej od naszego, więc nie. Handlarz z broń, zbrojmi. O, patrz jaki to jest pancerz do nóg, nie? Dobra, nie, nieważne, zobaczyłem cenę. Kupmy jakiś, jakiś hełm, myślę, naszemu przyjacielowi. Ten będzie ok. Taki sam jak nasz. Opa. Firentis, trzymaj, mordo, nie dostaniesz headshota. A jak dostaniesz, to nie będzie bolało. Opa, nie ma za co, wikingu. I jeszcze raz sobie zobaczymy tawernę. Oberżystka, Tessa, i znowu się spotykamy. Ona lubi... Ona lubi bodajże... <laughs> plądrować. Jeśli jesteś dobrym kapitanem, który potrafi poprowadzić swoją kampanię do porządnych grabieży i bogactw, nie będziesz mieć problemu z zapłaceniem. Stać mnie naprawdę... Okej. Dobra. Przyjmiemy cię do drużyny. Pomimo tego, że jesteś kobietą, ohohoho. Zobaczmy, co ty potrafisz. E, umiejętności. Siódmy level, całkiem przyjemnie. Dobrze włada bronią. Posiada jazdę konną, taktyka. Okej. To jest taki typowy wojownik. Wojowniczka. Może być. Ale nie mam dla ciebie żadnego tego wyposażenia i nie mam zamiaru kupować na ten moment. Chodźmy tutaj. Powoli przyspieszajmy. Ale powoli. Niestety nikt się nie chce dołączyć, nie rozmyślili się jeszcze. Chodźmy do Ruwaru. Powolutku naciskać spację. Nie możemy pozwolić sobie na, na kolejną wpadkę z korsarzami. Dobra. Werbuj ochotników. Trzech. Wystakujmy się na maksa. Tutaj jest splądrowana wioska. Dobra, po kolei. Ła, chwila, chwila, chwila. Korsarze. Łowcy głów. Eh. Łowców głów się nie boimy, gdyż to są dobrzy ludzie.
Hopa. Hmm, słyszę to, to fale rozbijające się lód. Musimy być niedaleko Zatoki Gunging. Eee, Okej, powiedzmy coś więcej. Z naszej historii nie znam i nie obchodzi mnie to. Hmm. Coś się nie odfochali za zbieranie podatków. O, król! Jakaś misja? Król złoty. Zadania? Ej, zapomniałem kompletnie o jednej rzeczy. Mieliśmy zrobić quest. Warhek. Wiecie co? Wrócimy się, bo jesteśmy blisko, jakby nie patrzeć. Mhm. Okej. Idź do zamku. Jak już to byliśmy, to to zróbmy. Hopa. Zapomniałem, że skakanie w tej grze się nie opłaca po, po coś takiego coś. Pani Dria? Witam, do usług. Nie. Myślałem, że to jakiś specjalny N P C. Dobra, Wikingu. Do usług, mam dla ciebie mi list. Przysła wiadomość. Fuck yeah. Zadania? Nie, okej. Dobra. Tawerna? A cóż, może się ktoś pojawił. O, patrzcie. Wymiana N P C-ów. Bardzo dobrze. Na jednym milicjant. Zobaczmy jeszcze górę. Do tawerny nigdy za wiele. Wizyt. Eh. Dobra. Mhm. Chodźmy tutaj, bo mamy po drodze. O, jest werbuj ochotników, zresetowała nam się ilość. Co prawda jeden, ale cóż. Pakt handlowy z Saranickim. Dobra. Okej, to się dalej nie odfochali. Powolutku. Kto to jest? Łowca głów, nie ma problemu. Faneda. Gdzie my jesteśmy? Tutaj miałem iść, no. Hopa, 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 hopa. A, werbuj ochotników. Co jest? Gra mi się ścięła? O mój Boże. Vanguard! Sukinsynu. Dobra. Tego strzelimy. Nie będą nas mędy napadały. Pieprzeni bandyci. Boom. Do mnie chcieliście zaczynać? Pff. Godne pożałowania. No ale chwal, doświadczenie jak najbardziej na propsie. Ochotnicy, bardzo spoko. Sorgow, coś ciekawego. Rusz tutaj dupsko. Okej. Tawerna, wiadomo. A. Wszyscy jeszcze śpią? Coś malutko ludzików w tawernie, co mnie bardzo smuci. O, ech. Dobra. Mm, Mistrz Gildii, masz może dla mnie jakieś interesting zadanie? O, spoko. Co możemy zrobić?
Nazbierać luda. Okej, ty masz dużo ludzi, więc to oznacza, że lubię chcę z tobą pogadać. Ła, jaki staruszek. Możemy jakieś zadania? Dupa. Dobra. Powrót z wojaży, werbuj ochotników. My swoje dopiero co zaczynamy. A, chodźmy do H M, przy okazji skoczymy do Tichr. Króciutko spację, żeby nie natknąć się na żadną bandytę. Dużo, dużo, dużo nordyckich wojowników. Dobrze. Rolników. Odwiedź tawernę. A, coś był tamten dziadunio chyba. Podróżnik, Rumun, wędrowny Asik, nope. Kim ty jesteś? Rolf. Okej. Znów się spotykamy. Mhm. trzysta. Chyba sobie daruję. Hopa. Kenau, najemny rycerz. Nic ciekawego. O, dobra, zbieram dalej wojsko. Nie jest to może zbyt pasjonujące, ale jednak wymagane. To nie powinno być dużo bandytów. Mam osłonę, można powiedzieć. Żołdzik, spoko. Rolnik do ulepszenia. Bardzo spoko, jeszcze dziesięciu nam zostało. Werbuję ochotników, dobra, jeszcze siedmiu. I w sumie możemy zacząć napadać na bandytów, chociaż żadni się nie pojawiają, zauważyliście? Królestwo Swadi? A. Czekaj, banda korsarzy? Nie, za dużo ich. Korsarze na wodzie, o mój Boże, masakra. Na lądzie są przesrani, nie? A na wodzie, kiedy nie ma miejsca w ogóle, żeby się ustawić i ostrzelać ich. Eh. Werbuję ochotników. No i mamy fulla. Dobra. Spogadamy z tobą. Jestem do usług. Masz mieć zadania? Nie. Fuck you. Chwileczkę zobaczyłem korsarzy. Mm. Nope. Z korsarzami bić się nie chcemy. Są zbyt niebezpieczni. Uwaga, doświadczonko. Pięknie, Huskar. Właśnie ludziki. Słyszałem, że Nordowie nie mają takich złych nawet łuczników. Więc pytanie, w którą stronę drzewka trzeba iść, żeby trafić na łuczników? Korsarzy? Nie, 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 nie. O, o, kamera, co się dzieje? Czemu tutaj są sami korsarze? Mój Boże. Chwila, czy on mnie goni? Jaką mam prędkość? O Boże, mam trzy pięć. Nie. Nie. Nie.
That's a nice head you have on your shoulders.
O mój Boże. czterdzieści dwa do czterdziestu dziewięciu.
Trudno, obniżymy sobie morale, mam to gdzieś. Nie mam najmniejszego zamiaru się bić przeciwko takiej ilości korsarzy. Widzieliście, co było, kiedy... E, zanotowany. Wiem, że uciekanie jest frajerstwem, ale... Wiecie, lepiej stracić czterech niż pięćdziesięciu. Ile tutaj się tych korsarzy w ogóle rozmnożyło? Gdzie ja jestem? Nie. H N? Werbuję ochotników. Chwileczkę, jakie mam morale? Przeciętne, dobra. Przeciętne morale mogę jeszcze przeżyć. Powolutku, powolutku. Werbuję ochotników. O mój Boże. Sekundka. Poprawię tylko coś. O mój Boże. Chciałem poprawić ustawienia. Nagle Mount and Blade mi skraszował. Ale z tego co widzę, nagrywaliśmy dwadzieścia sześć minut. I... No cóż, bliskie starcie z korsarzami nas troszkę bolało, ale nie przejmujcie się, mam już dużo woja. Teraz poszukamy jakichś łupieżców, grabieżców. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i byłbym bardzo wdzięczny, żebyście podkreślili, w którą stronę mam iść, żeby rozwinąć trochę łuczników, bo jednak łucznicy się przydadzą. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.